Kasia i Michał to dwa serca, które spotkały się na portalu randkowym My Dwoje. Oboje po czterdziestce pragnęli czegoś więcej niż tylko powierzchownych rozmów. Ich historia zaczęła się od wspólnej pasji do odkrywania lokalnych tajemnic. Wspólnie przemierzali malownicze zakątki ich miasta, odkrywając ukryte miejsca, które z każdym krokiem przybliżały ich do siebie. Michał, z zamiłowaniem do historii, opowiadał Kasi o dawnych legendach związanych z każdym z tych miejsc, co sprawiało, że ich spotkania były pełne magii i radości. Kasia z kolei dzieliła się swoimi przepisami na lokalne potrawy, a Michał chętnie uczestniczył w kulinarnych eksperymentach, co dodawało smaku ich relacji. W miarę jak odkrywali więcej, ich więź stawała się coraz silniejsza, a wspólne chwile wypełniały ich serca radością. Ostatecznie nie chodziło tylko o odkrywanie miejsc, ale o odkrywanie siebie nawzajem. Ich miłość zbudowana na wspólnych przygodach okazała się piękną podróżą, pełną emocji i wzruszeń. Czy masz swoje doświadczenia z randkami online? Podziel się nimi w komentarzach i zasubskrybuj kanał, aby poznawać więcej inspirujących historii oraz skorzystać z próbnej subskrypcji na portalu My Dwoje.